Założoną w 1883 roku Kasę Oszczędności Miasta Białej, około roku 11 kierowała sześcioosobowa dyrekcja z radcą cesarskim Janem Vogtem na czele. Przez 40 lat biura instytucji mieściły się w starym ratuszu przy placu Józefa. W nowym gmachu zajęły pomieszczenia parteru, sąsiadując z kasą miejską i posterunkiem 20-osobowej Straży Miejskiej. Areszt znajdował się wtedy w suterenie budynku. Piętro ratusza zajmowały pomieszczenia magistratu. Od 1905 roku burmistrzem Białej był kupiec Adolf Gürtler, którego wybrano na to stanowisko w miejsce Rudolfa Lukasa. W środkowym ryzalicie budowli, zwieńczonym ozdobnym szczytem z figurą bogini obfitości, znajduje się zajmująca dwie kondygnacje reprezentacyjna sala posiedzeń Rady Miejskiej, do której przylegał pokój Towarzystwa Obywatelskiego ukonstytuowanego w 1890 roku. Trzy pokoje piętra w południowo-wschodnim narożniku ratusza zajmowało Muzeum Miejskie, założone z inicjatywy profesora gimnazjum w Bielsku, bialanina Erwina Handzlika. Muzeum otwarte było w każdą niedzielę i święto w godzinach od 10 do 12. Wstęp kosztował 20 halerzy. Na drugim piętrze budowli znajdowały się mieszkania urzędników. Plac nazywano dawniej Świńskim Rynkiem z uwagi na odbywające się na nim targi nierogacizną. Po wystawieniu ratusza mało elegancką nazwę placu zmieniono. Pierwszym dużym obiektem zbudowanym w tej części miasta była fabryka sukna Franciszka Vogta, ukończona w 1869 roku. Z fabryką Vogta sąsiadują od północy zabudowania działającego do 1900 roku hotelu pod Barankiem Józefa Gizickiego, a od południa secesyjna kamienica Alojzy Gwoździowskiej z 1903 roku. Na placu zlokalizowana była również remiza Bielsko-Bialskiej Ochotniczej Straży Pożarnej, zbudowanej w 1891 roku. Jednostka ta liczyła wówczas 94 osoby w trzech kompaniach. Dowodzona była przez mechanika z Bielska Henryka Richtera. Dysponowała m.in. dwoma wozami do przewozu ludzi i sprzętu, dwoma przewoźnymi drabinami, dwoma sikawkami parowymi, czterema sikawkami ręcznymi i jednym tendrem na wodę. Siłę pociągową zapewniały cztery pary koni w Bielsku i trzy pary w Białej. Widoczny na zdjęciu brzeg rzeki Białej, zniszczony przez powodzie, wzmocniono w 1902 roku. Do najbardziej okazałych obiektów miasta należy neorenesansowy gmach Kasy Oszczędności Miasta Białej, zbudowany w latach 1895-1897 według projektu bialskiego architekta i budowniczego Emanuela Rosta Juniora. Budowla nazywana była również ratuszem, bowiem tu obradowały władze miasta.
Obok ratusza, w miejscu wyburzonego parterowego budynku gospody Franciszka Drożdża, zbudowano w latach 1912-13 kinoteatr miejski. Budynek łączący w sobie elementy neobarokowe i secesyjne mógł przyjąć jednorazowo ponad 500 widzów. Kierownikiem administracyjnym kinoteatru był Wiktor Zagórski. Na pianinie akompaniował podczas spektakli Karol Klomser. Samochody widoczne na fotografii należały jeszcze do rzadkości. Te przedstawione na widokówce są jedynie fotomontażem wydawcy, podkreślającym wielkomiejskość zakątka, który niespodziewanie został nobilitowany do roli centrum administracyjnego i finansowego Białej. Za ratuszem znajdował się park, który był pierwszym takim miejscem po tej stronie rzeki.